Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik. <laughs> Ale to nie teraz, dlatego że dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio. A więc dzień, w którym porządkuję, robię porządki, sprzątam w kurnikach. Śnieg czy nie śnieg, jeśli jest brudno, posprzątać trzeba. Więc właśnie teraz mam zamiar to zrobić, a przy tej okazji poopowiadam wam trochę, posnuję, jakie mam plany na sezon 2023. Zaczynamy! Picie dla kurek, słonina dla sikorek i owoce jarząbu dla kwiczołów, których przylatują tutaj całe chmary. Pamiętacie malutka? 17 grudnia 2020. Cześć malutek. To już prawie, dobrze myślę? Który to dzisiaj jest? 16 czy 17? Czyli to będzie druga rocznica jego śmierci. Trzeba będzie odnowić tabliczkę <laughs> z napisem, tak aby nikt nie zapomniał o malutku. A nawiązując do sprzątania w kurnikach, z uwagi na to, że zobaczcie, przez to, że kury spędzają więcej czasu w kurniku, to szybciej robi się brudno. I pomimo, że ta ściółka, te trociny niedawno były wymieniane, więc już nie wyglądają najlepiej. Ja za chwilę spróbuję je jeszcze przewrócić, bo niewykluczone, że tam pod spodem są jeszcze czyste, suche trociny, ale jeśli nie, to będę musiał to wszystko wymienić na nowe. Mam tutaj motyczkę, którą dostałem w prezencie swego czasu od pana Sławomira i od pani Bożenki, których serdecznie pozdrawiam przy tej okazji. Mam tą motyczkę i nie zawaham się jej użyć, słuchajcie, do przemieszania tej ściółki. No i widzę, że no nie jest ona, w sensie ta ściółka, może w najlepszym, w idealnym stanie, Ale myślę, że jeszcze kilka dni wytrzyma, bo najgorsza też nie jest. Tam pod spodem było trochę suchych trocin, więc zobaczcie, że ja to teraz po przemieszaniu pokazało się trochę tych czystych, świeżych trocin. Zapachu brzydkiego w kurniku nie ma, więc ja to jeszcze zostawię. Jeszcze jakiś czas, kilka dni, a może nawet tydzień, zobaczymy. Wytrzymają te trocinki. Od przyszłego tygodnia mają przyjść roztopy, więc kury zapewne wtedy będą wnosiły do kurnika więcej wilgoci. Co to za deska? To do spalenia będzie dobre. Będą wnosiły do kurnika więcej wilgoci i zrobi się tutaj wtedy większy brud. I wtedy to wymienię na nowe. Natomiast teraz póki co zostawię to. A jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o jajeczka? W ostatnim gnieździe, którego najbardziej nie lubię, bo muszę włazić do kurnika. Jest jedno, ale brudne, zobaczcie. Jest jedno. Tutaj mam te dwa, to są sztuczne. Tutaj mam cztery, więc na razie są cztery. Wyciągnę je, słuchajcie, wyciągnę je już z kurnika i zaniosę za chwilę je do domu. Robię tak dlatego, że nie jest dobrze zostawiać jajka w gnieździe, bo często kury potrafią albo rozdeptać, albo wręcz rozdziobać jajko. Więc zabieram jajeczka do domu. Słuchajcie, ciepłe, ciepłe. Czuję przez rękawice, że są ciepłe. Kurki siedzą w kurniczku. Siedzą w kurniczku, niektóre wyszły. Więc tak to wygląda. Na pewno będę musiał usunąć część ściółki wraz z nieczystościami z tego kurnika od kogutów. Bo nie wiem dlaczego jest tam tylko 9 kogutów, a jest w tym kurniku zawsze najwięcej syfu. No i zobaczcie. Najmniej ptaszków w tym kurniku, a jest brudno jak w śmietniku. Nie wiem, czy to widać, bo nie ma tutaj żarówki, więc musicie mi uwierzyć na słowo, że tutaj jest pełno kup. Ale myślę, że jest to spowodowane samą konstrukcją tego kurnika, a między innymi tym, że grzęda jest ułożona nad tą półką i kiedy one w nocy śpią, to całe odchody spadają tam. Biorę się za sprzątanie, słuchajcie, bo musi to być dzisiaj zrobione. Niezależnie od warunków atmosferycznych w kurniczkach musi być Czysto i przyjemnie. Niosę żarówkę. Zobaczymy, czy się zaświeci. W innych kurniczkach jest widno, a w tym brakowało żarówki. No to szkoda mi, żeby tak siedziały po ciemku. O! I teraz będą miały przynajmniej widno, a może i od żarówki troszkę cieplej będzie. Nie mogę, słuchajcie, odkwoczyć, nie udaje mi się odkwoczyć Hanki. Zobaczcie, ona, pomimo że ją przeniosłem tutaj do kurnika u kogutów, to ona i tak wchodzi do gniazda, a nie mam serca zamknąć przed nimi kurnika i trzymać ich na mrozie. W tej chwili koguty są pod kurnikiem. Wygoniłem je na chwilę na czas sprzątania, ale zapewne za chwileczkę powrócą do kurnika. A kura, kwoka już wróciła. Jest po prostu niemożliwa. Nałożę im jeszcze trochę jedzenia, bo pada śnieg. Ja przykrywam to, na pewno za chwilę zamarznie i tak. Przykrywam to garnkiem, żeby nie napadało śniegu do środka. Natomiast część z tego daję im tutaj do kurnika. Będą mogły to sobie za chwilę zjeść. Ja idę posprzątać kolejny kurnik i może opowiem wam o moich planach, które snuję na sezon 2023, czyli co by tutaj zrobić, kiedy przyjdzie wiosna. Na pewno każdy z was zastanawia się, jaki będzie przyszły sezon, czy będą pisklęta, czy nie będzie piskląt. I powiem wam szczerze, że ja też się nad tym zastanawiam. Jeśli chodzi o pisklęta, no to wiadomo, jest to bardzo fajne, kiedy są małe, są kurczaczki, bo ładnie to wygląda. Natomiast ci, którzy mieli i próbowali opiekować się kurczętami, bo wiadomo, że można to pozostawić kwoce i kwoka tak czy inaczej wychowa te kurczaki, jeśli jej się uda, jeśli żaden drapieżnik nie porwie kurczaków, no to okej. Ale jeżeli chcemy wychowywać kurczaki na przykład w domu, czy na jakimś małym wybiegu, czyli krótko mówiąc bez kwoki, to dobrze wiecie, ile przy tym jest roboty, ile się przy tym trzeba nachodzić, nadoglądać. Nie wspomnę już o samym kluciu.
A wcześniej o inkubacji przez 3 tygodnie. Więc jest przy tym naprawdę mnóstwo, mnóstwo roboty i czasami można się zniechęcić. Ale kurzycie, no wchodź. Nakurzyły, słuchajcie, nie chcę tego wdychać. I czasami można się zniechęcić tymi lęgami. No ale ileż radości jest później, kiedy uda nam się wychować młode kurki. Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy tak naprawdę ciężko jest kupić fajne, zdrowe kurki, które nie będą chorowały. I każdy wie, że najlepiej, aby mieć młode, czy to nioski, czy kurki ozdobne, jakiekolwiek, to najlepiej wychować sobie takie kurki samemu. I też chodzi mi po głowie, bo nie ukrywam, że hoduję kurki nie tylko dla pasji, czy po to, aby popatrzeć sobie, jak one ładnie wyglądają, ale każdy chciałby też mieć z tych kurek jajeczka. Ja również chciałbym, a z uwagi na to, że moje kury, mówię tutaj o nioskach, tak, czyli o tych, które są na tamtym wybiegu, mają już, wiele z nich ma już skończone 2 lata, więc ta nieśność od drugiego roku spada i tych jajek jest coraz mniej, więc chodzi mi po głowie coraz, coraz to częściej, chociaż ja już się zapierałem, że już nie będę kluł, że to jest za dużo roboty, że wolę kupić, no ale tak jak mówiłem wcześniej, no pewnie, że wolałbym kupić, gdybym miał gdzie i gdybym był pewien, że te kurczaki czy te kurki będą zdrowe. Natomiast ja takiej pewności nie mam i rozsądek podpowiada mi, że chyba znowu będę się bawił w klucie. A jeśli będę kluł, to ktoś może zapytać, jakie rasy? Jakie rasy, tak? Będę chciał na pewno wykluć tutaj kurczaki od kochinów, bo byłoby szkoda nie skorzystać z tego, że mam tutaj takie ładne kurki i koguciki, z których miksy na pewno będą przepiękne.
Więc na pewno będę kluł kochiny. Niewykluczone, że na sprzedaż. Natomiast jeśli chodzi, słuchajcie, o nioski, to chodzi mi po głowie, aby wykluć trochę zielononóżek. Bo tych zielononóżek, tych właściwych, prawdziwych zielononóżek srebrzystoszyich, mam tylko 3 kury i jednego koguta Hansa. Co prawda jedna kurka jest młoda, ale dwie są starsze, bo jedna ma 2 lata, druga ma rok, trzecia jest z tego roku. No i fajnie byłoby odświeżyć to stado. Całkiem fajnie byłoby zawołać, zaprosić tutaj do moich dam jakiegoś nowego koguta. Ale skąd tutaj wziąć koguta rasy zielononóżka srebrzystoszyja? Nie ma problemu z kogutem zielononóżką złocistoszyją, ale nie chcę mieszać, bo te srebrzystoszyje są naprawdę bardzo ładnymi kurkami. A jak zmieszam, to już wiadomo. To już kolor będzie inny i te geny gdzieś będą przechodziły dalej. I w końcu ta srebrzystoszyjość, że tak to nazwę, mi się gdzieś straci. Więc spróbuję dorwać koguta zielononóżki srebrzystoszyjej, jak to się mówi, wprowadzić świeżą krew. A jeśli mi się to nie uda, to tak czy inaczej będę próbował na tych, które mam. Jest tutaj mi za ciasno, słuchajcie, dziewczyny, więc muszę was poprosić, abyście zeszły w tej chwili z tej półeczki tutaj na dół. Zapraszam, bo Kazik będzie czyścił tutaj na górze. Anka, dawaj, Malwina, Teresa, Kazik, Malutka, Sławcia, Konstancja. Tak jest. Muszę wyczyścić tutaj na górze. Temperatura w kurniku spadła, słuchajcie, bo jest otwarty. Mam tutaj w tej chwili jedną kreskę poniżej zera. A więc chłodno, chłodno, ale najważniejsze, że nie wieje. Tak, tutaj na tej górnej półce u kochinów też jest brudno. Za chwilę przyniosę im tutaj świeżej trocinki, tak aby miały sucho i przyjemnie.
Co, Simonka? Lubisz mieć czyste gniazdko? I składać jajeczka do czystego gniazdka? Tak. Kurki lubią, słuchajcie. Lubią, tak jak każdy lubi mieć czysto. Więc sianko w gniazdach również jest nowe, świeże. Tak, pamiętacie, jak zbierałem siano? Słuchajcie. I robię to teraz. Dla was specjalnie. Jak co roku. O tej porze. Uwaga. Siano. Lipiec 2022. O, czujecie ten zapach? Special Edition. Kurnik Kazika. Edycja limitowana. Lipiec 2022. Tak, moje kurki też bardzo lubią zapach tego sianka. Woda, jedzonko. Zamykam kurniczek. Tutaj na górnej półce, jak widzicie, już świeża, suchutka i czysta trocinka. Zamykam kurniczek, bo jest -2 w kurniku. Za chwilę one sobie same dogrzeją. Myślę, że spokojnie, spokojnie dogrzeją sobie nawet do plus 8, a nawet 10. Kiedy zamknę kurnik, to one sobie dogrzeją do takiej temperatury. Słuchajcie, moi drodzy, jak to się mówi, my tu gadu gadu, a za chwilę zrobi się ciemno. <clears throat> I na koniec odcinka chciałbym podziękować osobom, które wspierają Kurnik Kazika. Chciałbym podziękować sponsorom dzisiejszego odcinka, a sponsorami dzisiejszego odcinka jest Justyna i Mateusz Berezowscy. Kochani, serdecznie dziękuję wam za to, że oglądacie i wspieracie tutaj ten kanał, żyjące tutaj ptaki, że wspieracie Kurnik Kazika, Justyna i Mateusz. Serdecznie wam dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego. Życzę również Skoczkowi, Skoczek 7806, który również ogląda i bardzo hojnie wspiera Kurnik Kazika. Panie Rafale, serdecznie panu dziękuję. Ja wiem, że chciał pan pozostać incognito, ale no niestety nie byłbym w stanie tego przeżyć, gdybym w jakiś sposób nie odwdzięczył się panu i nie podziękował. Więc jako skoczek jest pan tutaj w loży VIP-ów i promotorów. Raz jeszcze serdecznie panu dziękuję. Dziękuję wam wszystkim, moi drodzy. Serdecznie was pozdrawiam i jak zwykle Dla Was wszystkich ode mnie, od kurek, od pana mecenasa, wielkie, ale to wielkie brawa. I tym oto akcentem już się z Wami pożegnam. Zaglądając tutaj właśnie do kurniczka u kochinów, jest już 2 stopnie na plusie. Grzejcie sobie, grzejcie. Siedźcie sobie tutaj grzecznie. Serdecznie dziękuję również Wam, moi widzowie, za oglądanie. Nie jest łatwo nagrywać odcinki w taką pogodę, ale traktuję to jako swojego rodzaju wyzwanie. Dlatego wielką motywacją jest dla mnie każdy komentarz, każda łapka zostawiona w górę. Staram się odpisywać na wszystkie komentarze. Jeśli na któryś nie odpisałem, to nie dlatego, że mi się nie chciało, tylko dlatego, że zaginął gdzieś po prostu wśród innych komentarzy. No i to tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Już wszystko, co chciałem powiedzieć, to chyba powiedziałem. Pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.